Witam serdecznie. jedenastego luty i siódmego sierpień to zaćmienia Księżyca. Te zaćmienia przyspieszą pewne sytuacje na świecie. Najbardziej kryzys ekonomiczny, który dotknie Niemcy, także Austrię, no i najbardziej Anglię, także Turcję i Syrię, no i Belgię. To kryzys władzy, to kryzys w wielkim znaczeniu. Będziemy świadkami tego i uczestnikami w pewnym uzależnieniu, chociażby dlatego, że bardzo dużo Polaków zamieszkuje Wielką Brytanię i wówczas będą dziać się niesamowite rzeczy, dlatego że to wszystko przyspieszy. Przyspieszy te zmiany, o których już mówiłem. Księżyc znajduje się w Lwie, a Słońce z kolei w Wodniku. To nie jest najbardziej intrygujące. Intrygujące są sprawy, które są związane z planetami, które wówczas właśnie one będą pokazywać, jak będzie i jakie kroki będą następować. Ta odległość czasowa pokaże naprawdę bardzo interesujące zmiany, które będą dotykać tych, które wspominałem, dziedzin, ale nie tylko, bo także rozpoczynają jakby nową świadomość, o czym już nadmieniałem tutaj na blogu i zapraszam oczywiście do dalszego śledzenia bloga, a vloga, bo to jest wideo, vlog, ale przede wszystkim do współdziałania, do współdziałania mentalnego, bo to, co my stworzymy naszą myślą, tak będzie realizowane, ponieważ kosmos od nas wymaga właśnie tej zmiany struktury, zmiany władzy, zmiany tego wszystkiego, co widzimy, że się tworzy, a jednak przeciwstawiamy się i mamy pewne wątpliwości. Kosmos nie ma wątpliwości. W dodatku jeszcze jedna rzecz, że sprzeciwianie się kosmosowi to tak jakbyśmy się sprzeciwiali przyrodzie. Przyroda ma swoje prawa, które i tak i tak pokazuje właśnie i manifestuje w ten sposób, że wygrywa z nami, z naszą dojrzałością, z naszą niesamowitą, a jednak bardzo słabą konstrukcją, ponieważ świat jest także przyrodą i kosmos jest tą przyrodą, więc szanujmy go. I tak jest zapisane, że po znakach to poznamy, co się będzie wydarzać. Więc bądźmy uczestnikami i nie dajmy się. Jak już wiemy, to funkcjonujemy w innej rzeczywistości, ponieważ nie będziemy się dziwić. I zapraszam oczywiście na dalszy ciąg opowieści astrologicznych, a w gruncie rzeczy królewskiej wiedzy. Tajemnice to nie są tajemnice, to jest po prostu rzeczywistość, która jest, a my w niej samotni lub też połączeni w jednolitą całość, po to, żebyśmy mogli istnieć wolni, niezależni, jak każda z planet, jak każdy z nas, bo idzie epoka wodnika. To jest niezależności, wolności niesamowitej osobliwości jednostki. Więc szanujmy to, że każdy z nas jest inny, a w gruncie rzeczy jesteśmy tacy sami. Jak w tej piosence. Do zobaczenia.